Się przywitać i przedstawić, bo rzeczywiście kilkanaście dni temu otworzyłem tutaj w Zamościu swoje biuro, główne biuro poselskie. Będę starał się wspierać Zamość również z poziomu centralnego i zgadzam się z panem prezydentem, że Zamość ma dzisiaj wiele problemów, o których warto mówić ponad podziałami i mam nadzieję, że na tej sali będziemy się spotykać, aby na przykład rozmawiać o prawdziwej deglomeracji, no po prostu na przenoszeniu centralnych urzędów do mniejszych miejscowości, tak jak do Zamościa chociażby, żeby Pałac Zamojskich miał w końcu swojego prawdziwego gospodarza, czy na temat połączeń kolejowych, takich jak Zamość-Lublin, Szprychy, której niestety w tej chwili nie ma w planach rządowych, czy na temat wsparcia Hetmana Zamość, Trybuny i innych inwestycji, czy pustostanu. I o tych sprawach, Szanowni Państwo, jako również były wiceprezydent miasta wojewódzkiego i były radny, tutaj szacunek dla wszystkich 23 radnych, możecie Państwo na ten dialog liczyć, bo te kwestie zawsze powinny być spod sporu politycznego wyjęte. I proszę, Panie Prezydencie, taką deklarację przyjąć, bo mandat posła wykonuje się w całej Rzeczypospolitej i będę starał się ten mandat również tutaj wykonywać jak najskuteczniej. To po pierwsze. Po drugie, Szanowni Państwo, wzruszył mnie ten rzeczywiście apel Stowarzyszenia Krok za Krokiem do Państwa radnych. Nie ukrywam, że w związku z tym, że 17 lat temu sam byłem pracownikiem Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym, które właśnie zostało stworzone przez rodziców. I ci rodzice rzeczywiście przez te wszystkie etapy rozwijania się swoich dzieci budowali instytucje. Tutaj teraz chcą zbudować ZAS. Mam nadzieję, Szanowni Państwo, to jest taka oczywiście z mojego serca, bo zawsze z osobami niepełnosprawnymi, a szczególnie z rodzicami będę związany. Wielka taka prośba z życzliwością o potraktowanie tego apelu i tego rzeczywiście stowarzyszenia, które jest bardzo znane w całej Polsce, z największym uznaniem i życzliwością i przekazanie nieruchomości, bo rzeczywiście to przede wszystkim umożliwia łatwiejsze pozyskiwanie również środków centralnych, a na pewno tutaj miasto będzie wzmacniać również, aby te marzenia Stowarzyszenia Rodziców dla dzieci i innych podopiecznych spełnić. Natomiast, Szanowni Państwo, zgromadziliśmy się tutaj również dlatego, że rzeczywiście Zamość od kilkunastu tygodni jest przedmiotem rozmów, niepotrzebnych rozmów, w związku z tym, że na tej sali ze strony pana przewodniczącego Wiesława Nowakowskiego padły, wolę zacytować, żeby nie było tutaj żadnych wątpliwości, słowa, które paść w tej sali nie powinny. Że rzezie wołyńskie były i z naszej winy, tylko że my o tym nie pamiętamy. I nie mówię, Szanowni Państwo, o tym z perspektywy samego Zamościa, przecież to miasto Jest miejscem, do którego Polacy i rodziny wołyńskie uciekały przed tą wielką tragedią. Sam, szanowni państwo, mój świętej pamięci tato Edward urodził się w powiecie krzemienieckim, w Weteranówce. To jest taka mała wieś założona de facto przez osadników wojskowych. Białozórka dokładnie gmina. Tam najprawdopodobniej, bo jest niewiele takich twardych relacji, bo wszyscy przecież niestety zginęli, ale w IPN-ie, w archiwum jest bardzo dużo rekordów, smutnych rekordów ludzi pomordowanych właśnie w Białozórce. Najprawdopodobniej kilkadziesiąt osób zostało w sierpniu 1943 roku zamordowanych. To było oczywiście województwo wołyńskie. Tato oczywiście przeżył dlatego, że dziadek jako legionista, a potem żołnierz wojny obronnej 1939 przebywał w tamtym czasie przez całą II wojnę światową w Oflagu, a tato niestety pracował u niemieckiego Bauera jako 7-8-letnie dziecko. I mówię to dlatego, szanowni państwo, że te historie z mojego rodzinnego województwa opolskiego, gdzie rzeczywiście rodziny wołyńskie zostały przetransportowane koleją właśnie w Głubczycach, w Nysie, w Kętrzynie-Koźlu, w Namysłowie. Zresztą wiem, że tutaj jedna z mieszkanek złożyła też swoje stanowisko w tej sprawie. Ta sprawa jest rzeczywiście, szanowny panie przewodniczący, bardzo żywa. I nie mówię tego, szanowni państwo, jako polityk. To też bardzo o to proszę, żeby nie traktować tej kwestii politycznie, tylko żeby traktować ją w zdecydowanie większym obrazie. Bo niestety, szanowni państwo, czy chcecie, czy nie, ale dzisiejsze głosowanie, mam nadzieję, że ono do niego nie dojdzie, pan przewodniczący złoży rezygnację, będzie bardzo ważne z punktu widzenia tego, co się wydarzy nie dzisiaj, jutro czy za tydzień, tylko z perspektywy najbliższych lat. Bo ta wypowiedź, szanowni państwo, jeżeli nie będzie na niej reakcji polskiego państwa, jesteście przedstawicielami polskiego państwa, 23 radnych, bez względu na to, z jakich jesteście ugrupowań, czy jakie komitety reprezentujecie, to ta wypowiedź, jeżeli nie będzie naszej reakcji, a najlepszą taką reakcją byłoby po prostu honorowe złożenie funkcji przez pana przewodniczącego, będzie wykorzystywana przez wrogą propagandę, przez ludzi, którzy chcą wstrzymywać ekshumację, przez ludzi, którzy blokują dopominanie się prawdy o tej straszliwej tragedii. I to jest, i do tego bardzo o to apeluję, aby, szanowni państwo, dzisiaj tę kwestię przycięli, żeby właśnie w Zamościu, myślę, że i pan przewodniczący, i szanowni państwo, i pan prezydent, żeby w Zamościu rozmawiać nie o takich wypowiedziach, tylko rozmawiać o przyszłości, ale z pełną determinacją Dążyć do tego, pamiętam moją ostatnią rozmowę z księdzem Isakowiczem Zaleskim w 2023 roku. Spotkaliśmy się tam i, szanowni państwo, w 2023 roku w Kędzierzynie-Koźlu, bo to jest jedno z takich mocniejszych skupisk, środowisk z Wołynia i pomordowanych potomków, pomordowanych tutaj na Wołyniu i w Małopolsce. Tam szliśmy wszyscy razem w marszu i Prawo i Sprawiedliwość, i Platforma Obywatelska, i przedstawiciele Korony Polskiej, bo ta kwestia całkowicie nas zawsze łączyła. I o to też apeluję, szczególnie do radnych Platformy Obywatelskiej, do radnych Prawa i Sprawiedliwości, do radnych pana prezydenta Zwolaka, a i do samego pana przewodniczącego, który ja jestem głęboko przekonany, że naprawdę nie chciałby, żeby jego wypowiedź była niestety cytowana przez najbliższe lata jako przykład tego, że Polacy relatywizują zbrodnię wołyńską, ludobójstwo dokonane przez Ukraińców na Polakach. I o to chciałbym ten aspekt tutaj podkreślić, apelując do Państwa, żeby tą kwestię przeciąć. Najlepiej, szanowny Panie Przewodniczący, rezygnacją po to, żeby nawet głosowania nie było. I potem zająć się sprawami naprawdę, które są fundamentalne dla miasta Zamościa. O to bardzo proszę, jako syn Wołyniaka. Wszyscy sąsiedzi mojej rodziny zostali zamordowani. Najprawdopodobniej sam podjąłem decyzję rzeczywiście po przeczytaniu książki Krzesimira Dębskiego, że zrobię wszystko, żeby tą prawdę również o tej gminie, o wsi Weteranówka, o osadnikach, o zamordowanych odnaleźć, uzupełnić po zakończeniu wojny, tak jak to robił Krzesimir Dębski ze swoimi rodzicami, którzy przeżyli jedną z takich masakr. I ta książka przejmująca Wołyń, którą Państwu polecam, jest myślę takim świadectwem. Bardzo o to proszę, pamiętając, Szanowni Państwo, ostatnie zdanie, kiedy patrzymy się na liczby tutaj między innymi z Instytutu Pamięci Narodowej z Lublina, kiedy patrzę się na te dramatyczne liczby, że z 370 tysięcy Polaków we wrześniu 1939 roku, w 1943 roku w województwie dawnym, na dawnym obszarze województwa wołyńskiego pozostało 2,5 tysiąca Polaków. 2,5 tysiąca Polaków. 4300 miejscowości były zaatakowane przez ukraińskich nacjonalistów. Szanowni Państwo, 1,5 tysiąca takich wsi, miejscowości zniknęło po wsze czasy z powierzchni ziemi. I ksiądz Isakowicz Zaleski, kiedy właśnie w tym Kędzierzynie Koźlu na przepięknym W swoim kazaniu mówił o tym, że naszym obowiązkiem jako chrześcijan, katolików jest to, żeby zrobić wszystko, żeby nasi rodacy zostali odnalezieni i pochowani po katolicku. To jest nasz obowiązek. I bardzo, szanowni państwo, proszę, bo takie wypowiedzi, które tutaj padły, czy ta wypowiedź, która tutaj padła, na pewno będzie wykorzystywana przez tych, którzy nie chcą, żebyśmy zamknęli i doprowadzili do ekshumacji przeciwko tej sprawie. Dziękuję bardzo Państwu za możliwość zabrania głosu. Dziękuję Panie Przewodniczący, dziękuję Panie Prezydencie. Dziękuję.